Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i Telewizji Dami. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora i wszystkich słuchaczy.
Panie ministrze, w ostatnim czasie dużo mówiło się o sytuacji w radomskim WOT-cie. Najpierw zaginiona broń, później wyciek danych żołnierzy. Czy wobec dowództwa będą wyciągnięte jakieś konsekwencje?
No ale panie redaktorze, to nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej, generał Kukuła.
Ale ktoś nadzoruje.
Generał Kukuła jest sprawnym dowódcą. Jestem przekonany, że tutaj te kwestie na pewno są na agendzie jego bieżących spotkań z dowódcami poszczególnych brygad, bo rzeczywiście to nie służy rozwojowi też formacji, kiedy takie informacje się pojawiają, tylko też, a czy wie pan, wyciek danych to tym się zajmuje żandarmeria wojskowa i zajmuje się tym również, pewnie będzie za chwilę zajmowała się prokuratura wojskowa, bo wyciek danych to jest w sytuacji, kiedy on może nastąpić z kręgu bezpośrednio okołodowódczego, no ale jeżeli jeden z żołnierzy publikuje taką listę, rozkaz dzienny, rozkaz personalny bez zgody, no to są odpowiednie paragrafy na to.
No wyciek danych to poważna sprawa.
Zresztą ten żołnierz, z tego co wiem, już nie pracuje, czy nie funkcjonuje w 6. Mazowieckiej Brygadzie Wojsk Obrony Terytorialnej, więc
A co z bronią?
panie redaktorze, to jest też, sytuacja jest o tyle dziwna, że jeżeli chodzi o broń, to jest sprawa poważnego kalibru i tutaj też nie chciałbym na ten temat się wypowiadać, póki nie będzie jasnej, precyzyjnej i czytelnej informacji ze strony i żandarmerii, i prokuratury wojskowej. Tutaj mam pełne zaufanie do organów, które prowadzą postępowanie w tej sprawie.
Czy w takim razie pana zdaniem rzeczywiście konsekwencje powinny być wyciągnięte, czy nie? Pana zdaniem.
Ale panie redaktorze, ale oczywiście, że zawsze muszą być wyciągane konsekwencje w sytuacjach, które mogą zagrażać bezpieczeństwu żołnierzy, bezpieczeństwu wojska, bezpieczeństwu ojczyzny. A tutaj bez wątpienia w takich kategoriach możemy rozpatrywać te kwestie.
Czy polski rząd planuje powrót zasadniczej służby wojskowej?
Nie, nie planujemy. Zresztą proszę pamiętać, że pobór jest wyłącznie zawieszony. I tutaj oczywiście mogą być takie działania, które będą odwieszały ten pobór, ale muszą też nastąpić pewne elementy. My ustawą o obronie ojczyzny stworzyliśmy możliwość służby wszystkim tym, którzy chcą służyć w polskim wojsku w formule dobrowolnej ochotniczej służby wojskowej. Spotkało się to z bardzo dużym zainteresowaniem i cieszymy się, że szczególnie młodzi ludzie, którzy no nie mają możliwości służby zasadniczej, tak jak to drzewiej bywało, nie chcą też na stałe wiązać się z polskim wojskiem, z polską armią w formule żołnierza zawodowego, czy też żołnierza terytorialnej służby wojskowej, więc dajemy taką możliwość. Jest to taki komponent roczny. Najpierw pierwsza część 28 dni szkolenia podstawowego i później 11 miesięcy szkolenia specjalistycznego. I to jest tak, że ci żołnierze otrzymują również odpowiednie wynagrodzenie, uposażenie. To nie są też małe środki finansowe, bo to jest 4560 zł, które otrzymuje żołnierz.
Czyli dobrowolność służby, a nie obowiązek.
Tak, oczywiście dobrowolność i później po odbyciu, odsłużeniu tych 12 miesięcy w formule dobrowolnej on może zdecydować, czy chce zostać żołnierzem zawodowym, czy na przykład chce przejść do tak zwanej rezerwy aktywnej, czy też chce po prostu pożegnać się z wojskiem i iść swoją drogą.
No właśnie, a być może zwiększenie szkolenia rezerwistów. Jest taki pomysł, czy też nie?
Ale szkolenia rezerwistów, panie redaktorze, one się odbywają i tutaj my od roku 2015 na tym polu bardzo intensywnie działamy, dlatego że zarządów naszych poprzedników praktycznie wstrzymano jakiekolwiek działania związane ze szkoleniem rezerw. My te rezerwy odbudowujemy, mozolnie odbudowujemy przez te ostatnie lata. Stąd też stworzyliśmy na kanwie ustawy o obronie ojczyzny dwa rodzaje rezerwy. Rezerwę aktywną i rezerwę pasywną. I każdy, kto ma przydział mobilizacyjny, może być w tej rezerwie aktywnej, będzie odbywał ćwiczenia, będzie cały czas się szkolił, doskonalił, ale jest również grupa osób, które chcą pozostawać w naszych zasobach, ale nie mają takiej determinacji, czasu, woli, chęci, aby też częściej się szkolić, więc pozostaje ta rezerwa pasywna, gdzie ćwiczenia odbywają się stosownie rzadziej. Dla nas ważne jest, aby dzisiaj stwarzać możliwości odbudowy to, co bezpowrotnie straciliśmy na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, czyli ten czas, kiedy obywatele Rzeczpospolitej mają to szkolenie wojskowe w takiej lub innej formule. I dzisiaj zależy nam na tym, aby przyciągać Polki i Polaków do tego.
Czyli możliwości są, tylko po prostu trzeba z nich skorzystać, jeżeli ktoś chce.
Tak, panie redaktorze, ale proszę zobaczyć, że my też stworzyliśmy taki program szkoleń weekendowych dla wszystkich tych, którzy no, chcą zobaczyć, jak odbywa się wykorzystywanie broni, użycie broni, jak to jest, żeby mieć pojęcie o takich bezpośrednich działaniach obronnych w sytuacji zagrożenia ojczyzny.
A pojawiają się w przestrzeni publicznej komentarze, że coraz mniej jest z roku na rok ochotników do Wojsk Obrony Terytorialnej. Czy to jest prawda? Czy zauważyliście taki trend?
Panie redaktorze, absolutnie nie, dlatego że my mamy określony harmonogram, jeżeli chodzi o tworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej. I zgodnie z tym harmonogramem realizujemy nasze działania. Gdyby było mniej ochotników, to nie tworzylibyśmy kolejnych brygad, a przecież na Mazowszu według pierwotnego założenia miały być dwie brygady, a my dzisiaj tworzymy kolejną, trzecią, stołeczną brygadę Wojsk Obrony Terytorialnej. Na Lubelszczyźnie miała być jedna brygada, tworzymy dwie brygady. Na Podkarpaciu miała być jedna brygada, tworzymy dwie brygady, więc to zainteresowanie naprawdę jest olbrzymie. Oczywiście nie ukrywamy tego, że są miejsca w Polsce, gdzie to zaangażowanie czy również chęć służby w Wojskach Obrony Terytorialnej jest nieco mniejsza i
A jak to wygląda w Radomiu?
Radom i region radomski jest jednym z liderów, jeżeli chodzi o osoby, które chcą służyć i które służą.
Region radomski.
Zresztą 6. Mazowiecka, szczególnie 62. Batalion jest takim swoistym liderem, jeżeli chodzi o te działania. Zresztą tutaj bardzo dobrą robotę zrobił od samego początku funkcjonowania Wojsk Obrony Terytorialnej pułkownik Łukasz Baranowski, bo on rzeczywiście bardzo intensywnie, bardzo mocno zaangażował się w te działania związane z rekrutacją. Odwiedził wszystkie gminy, nawiązał kontakty z samorządami w całym regionie radomskim. Ta współpraca jest bardzo mocna, bardzo bliska i to dzisiaj, tak, dzisiaj to procentuje.
I to teraz rozumiem, jak rozumiem, procentuje. Mhm. Panie ministrze, program sprzedaży węgla, poznaliśmy już szczegóły. To jest program, który pana zdaniem znajdzie pozytywne uznanie wśród samorządowców? Na przykład wśród prezydenta Jarosława Witkowskiego, który wiemy, że no, miał takie dość ambiwalentne odczucia co do tego programu.
No ale chyba wydaje mi się, że po ostatnim, nie wiem, wywiadzie czy u pana w studio, czy w innym już nieco zmienił swoje podejście do tej kwestii. Panie redaktorze, nie ulega żadnej wątpliwości, że jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej, związanej z kryzysem, wojną za naszą wschodnią granicą. I tutaj w takiej sytuacji wszystkie ręce na pokład. Albo ktoś chce pomagać społeczeństwu, albo ktoś nie chce pomagać społeczeństwu. Jeżeli rząd jest krytykowany za swoje działania, to proszę zauważyć, co rząd praktycznie od wielu miesięcy w tym zakresie robi, aby minimalizować te skutki kryzysu energetycznego wywołanego przez Putina, między innymi To jest jeden z tych przyczynków, o którym mówił rząd Prawa i Sprawiedliwości od samego początku, że chociażby te działania i te relacje pomiędzy Kremlem a Berlinem, Kremlem a Paryżem, a Brukselą, to jest olbrzymie zagrożenie energetyczne dla całej Europy. I tak się niestety stało i to się wydarzyło i dzisiaj, panie redaktorze, nie ma zagrożenia takiego, bo dlatego, że po pierwsze nasze polskie kopalnie pracują na maksa, mówiąc językiem młodzieżowym.
A czy nie ma zagrożenia, że zabraknie węgla?
Zamówiliśmy bardzo duże wolumeny również węgla w innych krajach, Republika Południowej Afryki, Południowa Ameryka. To są te obszary, z których też ściągamy i dzisiaj mamy bardzo dużo węgla, który przypływa do naszych portów, a jest...
Czyli na tą zimę jesteśmy zabezpieczeni.
No tak, tylko że dzisiaj jest kolejną kwestią ta dystrybucja, bo możemy sprowadzić wiele setek tysięcy ton węgla, tylko później należy dokonać dystrybucji i to jest potrzebne zaangażowanie samorządowców w to, aby tę dystrybucję usprawnić, bo spółki energetyczne same tego nie zrobią i potrzebne jest zaangażowanie również innych samorządowców.
A nie można było na przykład dogadać się z prywatnymi przedsiębiorcami?
Panie redaktorze, nam zależy przede wszystkim o tym, aby również cena była na odpowiednim poziomie. Przyzna pan, że sytuacja, kiedy pojawiła się pierwsza informacja, że będziemy dopłacać do węgla, kiedy te
No węgiel miał być chyba 1000 zł za tonę plus dopłata około 500-700 zł.
ceny pikowały, więc później, kiedy rząd zdecydował, że będą dopłaty, ceny węgla poszybowały bardzo wysoko, więc tym bardziej, że to są takie ustalenia na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu i tutaj te ustalenia są jednoznaczne.
Czyli samorząd to gwarancja ceny.
Jest 1500 zł za tonę węgla, 500 zł dodatkowych, gdzie samorząd będzie miał tę swoją marżę i te wszystkie opłaty, które są związane z przygotowaniem tego typu punktów, więc ta kwota maksymalna to jest 2000 zł za tonę, za którą będzie płacił odbiorca. Oczywiście limitujemy tę kwestię, bo to jest rzeczą naturalną, że w takich sytuacjach musimy wprowadzać limity sprzedaży.
38,5 miliona złotych trafi do Radomia ze środków rządowych. Gdyby był pan prezydentem miasta, to na co by pan te pieniądze teraz wydał?
Panie redaktorze, 38,5 miliona to jest jeden element. Proszę pamiętać, że do Radomia trafiło już 160 milionów złotych.
Tak, ale ja mówię o ostatniej transzy.
Panie redaktorze, ale to jest ważne. 160 milionów złotych, które są w ogóle niewykorzystane i te 160 milionów złotych, które są na stole, które prezydent może wziąć i może zrealizować zadania i ich nie wykorzystuje od szeregu miesięcy, a nawet lat. I to jest dzisiaj poważny problem, bo kolejne przetargi, które są ogłaszane, okazują się, że ceny są o wiele wyższe. Gdyby te środki finansowe były zrealizowane, czy były wydane na zadania inwestycyjne rok temu czy 2 lata temu, to przyzna pan, że o wiele niższe stawki były wtedy, jeżeli chodzi o przetargi na budowę, na rozwój infrastruktury, chociażby drogowej czy mostowej. Ktoś, kto buduje długo, buduje bardzo, bardzo drogo. I dzisiaj tych środków finansowych dodatkowych jest znacznie więcej, bo to są kolejne 38,5 miliona złotych. Jest szereg elementów, na które powinny być przeznaczone te środki finansowe. Nie chcę się wcielać w rolę prezydenta, bo to jest jego zadanie, aby te środki w sposób godny rozdystrybuować. 38,5 miliona złotych są naprawdę duże pieniądze. Może dołoży do innych środków finansowych, które zostały również zagwarantowane dla Radomia. Przebudowa ulicy Piwnej, 2 miliony 100 tysięcy, które wojewoda przekazał miastu na tę inwestycję.
No podobno trwają rozmowy, żeby dofinansowanie, dotacja przesunąć na kolejny rok.
Zapisy. Nie ma takiej możliwości, panie redaktorze, to ja już panu od razu mówię, nie ma takiej możliwości, jeżeli te pieniądze nie zostaną zakontraktowane do końca tego roku, te pieniądze miasto Radom straci 2 miliony 100 tysięcy. Wydaje mi prezydent o tym wie i to jest dla mnie niepojęta, niezrozumiała gra i działania ze strony prezydenta.
Czyli prezydent o tym wie, pana zdaniem?
Być może pan prezydent nauczył się tym, że rząd przez kolejne lata, mówię o rządzie Prawa i Sprawiedliwości, w sposób bardzo łaskawy i liberalny podchodził do nieudolnych działań włodarzy Radomia, bo przypomnę, żadna z inwestycji przy zaangażowaniu środków finansowych budżetu państwa nie została zrealizowana w terminie, bo ani kamienica Deskurów nie została w terminie rozliczona ze środków budżetowych i należało prolongować te środki finansowe, ani również Radomskie Centrum Sportu, budowa hali sportowej, też należało prolongować przez kolejne budżety te środki finansowe. Tutaj, jeżeli chodzi o te, które są w gestii wojewody mazowieckiego, niestety to są środki znaczone, które muszą być wydatkowane w roku 2022 i przykro mi to stwierdzić, ale to jest działanie niezrozumiałe dla mnie jako mieszkańca Radomia, bo pieniądze dostał prezydent na ulicę Piwną, ale do tego rozpączkowały się inwestycje i to jest nie tylko ulica Piwna, ale jeszcze jedna droga, jeszcze parking w sąsiedztwie.
Czyli trzeba było po prostu jak najszybciej się dogadać.
Nie, trzeba było po prostu zrealizować to zadanie, na co środki finansowe były przekazane, a nie mnożyć również innych działań. No i dzisiaj mamy, panie redaktorze, bardzo skomplikowaną sytuację. Mamy 76 milionów złotych na ulicę Warszawską, gdzie no właśnie jest problem.
I nie ma chętnego.
I mamy prawie 100 milionów złotych na budowę wiaduktu w ciągu ulicy Żeromskiego Lubelska, gdzie oferty są o wiele wyższe.
No tam jest kilku chętnych.
I to jest dzisiaj poważny problem, bo wydaje mi się, że kasa Radomia jest tak wydrenowana i pusta, że nie będzie środków własnych na dołożenie do tych inwestycji, więc jakie działania kolejne? Odkładanie w czasie tych inwestycji, co będzie się wiązało również z niedogodnościami, będzie się wiązało również ze zwiększeniem kosztów. Mało tego, w przyszłym roku na wiosnę uruchamiamy lotnisko na Radomskim Sadkowie, cywilny port lotniczy, który rozpocznie działalność i dojdzie do takiej sytuacji, że będziemy mieli piękne lotnisko, zablokowaną drogę wjazdową od strony Warszawy, bo będzie remont, i od centrum miasta główny wiadukt, który prowadzi na lotnisko, również będzie budowa realizowana.
No miasto zapewnia, że już ma pewien pomysł, jak tą sytuację rozwiązać. Myślę, że za kilka miesięcy będziemy mogli to ocenić.
Ale wie pan co, tak panie redaktorze, bez wątpienia, tylko przyjdzie do pana studia prezydent Radomia i powie, ale to nie ja, to MZDiK. Tak jak to słyszę w pana, tak jak słyszę to pana, jak słyszę to w pana audycjach, kiedy prezydent mówi, ale ja nie odpowiadam za Radomskie Centrum Sportu, pretensje miejcie do Mosiru, to Mosir odpowiada za tę inwestycję.
Czyli przerzucanie odpowiedzialności?
Tylko ja się pytam, kto jest jednoosobowym, stuprocentowym właścicielem spółki akcyjnej Mosir? No ani pan, ani ja, tylko prezydent miasta Radomia.
Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Rekord FM.